Tatuś zrobi zdjęcie, jak się ciocia bawi. Jak się ciotka bawi, stara ciotka się bawi. Tu. A teraz tu zrobimy jedno auto, pojedzie nam tu, a drugie w tą stronę.
No to korek.
Dobra? Tu i tu będzie korek. Będzie auto będzie czekało do wjazdu do tunelu. Dobrze? Teraz jedno jedzie. Tak. Odjechało. Teraz drugie jedzie przez tunel. Jedno pojedzie tu. A to pojedzie tu. Brum, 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 brum.
Duży ruch jest tam na skrzyżowaniu.
Brum, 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 brum. I dogoniło to auto. Brum, brum, brum. A nie, to nie w tą złą stronę. To jest drugie, to jest ruch, pomyliłam się się. Auto idzie w tą stronę. Tak, wahadło. Teraz to może przejechać tu. Tu i jedzie tu do garażu. I jedziemy pociągiem dalej. Widzisz, jak powolutku jedzie. Bezpieczna szybkość. Bum, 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 jedzie. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum.